Cześć YouTube kolejny raz. No mimo, że nie chcę, to muszę zrobić kolejny filmik o Pacifice, ponieważ mamy kolejny atak kuny. Zobaczcie sobie, co tym razem wyszło. Przychodzę sobie rano, no i patrzę, znowu jest pełno śladów na masce, znowu jest pełno śladów na szybie. Tak, no i pełno na dachu. Później się okazało y, na nagraniu z monitoringu, że tutaj próbowała coś, coś sobie gryźć, ale nie, nie widać tutaj żadnego śladu, także, także nie wgryzła się. No, więc zobaczcie sobie, co tak właściwie udało się nagrać. Tym razem widzimy tutaj na początku kota. Niestety jakość nie jest za duża, no bo tym razem światło się nie włączyło. Wiadomo, no nie zawsze czujnik podczerwieni wyłapie to wszystko tak z daleka. Kot czai się przy studzience z licznikami od wody. Tak, przechodzi koło choinki, gdzie są zainstalowane jajka w pułapce. Ale kot sobie tam spokojnie idzie, coś tam sobie popatrzył i w ogóle nie jest zainteresowany samochodem. Właściwie to nawet może mu ten samochód przeszkadza w jego tutaj normalnej drodze. <laughs> Także kot sobie spokojnie przechodzi, nic się nie dzieje, spoko luzik. Także koty mogą sobie chodzić, bo jak widać w ogóle, w ogóle to mu przeszkadza ten samochód, musi go omijać niepotrzebnie i, i tak naprawdę ma to gdzieś. Także to tyle odnośnie kota. To jest wszystko nagranie z jednej nocy. Zobaczcie sobie, tym razem kot idzie sobie z powrotem. O, włączyło mu się nawet światło. Także to jest ten sam kot, teraz sobie wraca. Nie wiadomo gdzie był, ale widać, że idzie z powrotem. O, znowu światło mu się włączyło. Znowu studzienka z licznikami. No i poszedł. Teraz mamy na przykład jeżyka. Chwilę później szedł sobie jeżyk. Jeżyk też nikomu krzywdy nie robi. Jeżyków to możemy zaprosić dwadzieścia nawet. Jakby chciał sobie przyjść z ekipą, to mogą sobie nawet w dwadzieścia jeżyków przyjść i nic to jakby nikomu nie przeszkadza, bo jeżyk żadnej szkody nikomu nie robi. Tutaj sobie idzie się przyczaić koło choinki. No i za chwilę gdzieś sobie zniknie. Właściwie to nie wiadomo gdzie. Jak to jeżyk.
Tutaj znowu jeżyk, mniej więcej godzinę później. Nie wiadomo skąd się wziął, nie wiadomo czy to jest ten sam. No ale sobie przyszedł kolejny raz i tutaj po jakiejś chwili, jeszcze chyba pół godziny minęło i przyszedł znowu. Nawet się nie pokręcił koło samochodu, tylko tym razem sobie po prostu tutaj koło tego murka zawróci i zaraz pójdzie z powrotem. Tutaj jeszcze to samo przejście jeżyka, tylko z drugiej kamery. Widać dokładnie, że tutaj się przyczaił przy bramce i sobie idzie przez parking. No i jeżyk jak to jeżyk. Nie wiadomo skąd się wziął i nie wiadomo gdzie zniknął. To tyle odnośnie jeżyka. No a teraz mamy tutaj naszego głównego bohatera. Jest kuna. Tym razem przybiegła z ogródków działkowych. Pokręciła się wkoło samochodu i proszę bardzo, co ona wyprawia tutaj? To dopiero psikus. Ona chce coś tutaj gryźć przy, tych, przy tym bagażniku dachowym. Ale w ogóle zobaczcie, że ją nic innego nie interesowało. Ona przyszła specjalnie do tego samochodu. Nie przyszła się kręcić przy choinkach. Nie przyszła do tamtej choinki, w której są jajka w pułapce. W ogóle ją to nie interesowało. Nic ją nie interesowało, tylko przyszła specjalnie do samochodu. Nie miała żadnego innego celu, tylko było widać wyraźnie, że ona idzie tylko i wyłącznie tutaj. To nie był przypadek, że szła gdzieś tam do jakiegoś kurnika albo gdzieś, a po drodze sobie weszła na samochód, tylko ona specjalnie tutaj po to przyszła. Tutaj robi jeszcze przyczajki. I jeszcze od drugiej strony sobie wejdzie. Kółeczko wkoło anteny. No i pobiegła dokładnie tam, skąd przyszła. Tutaj jeszcze możecie sobie zobaczyć z drugiej kamery. Tutaj moment, jak już jest na dachu. Za wiele nie widać. No niestety nie włączyła światła tym razem. Więc no niewiele tam widać oprócz jej oczu i, i tego, że sobie tam skacze.
Tak, i teraz jeszcze będzie widać ten fragment, kiedy wbiegła sobie na Pacifikę z tyłu. Najpierw się tutaj poczai-, przyczaiła przy bramce, tutaj gdzie chwilę wcześniej przechodził Jerzyk. No i poszła sobie jeszcze raz wskoczyć na samochód, a co? Tak, zawijka w koło anteny. No i właśnie tutaj jest ten moment, kiedy, kiedy pobiegła sobie tam, skąd przyszła. I jak widzieliście na nagraniu, była zainteresowana tylko i wyłącznie samochodem. Ona tylko po to przyszła. W ogóle nie przyszła sobie tutaj łazić. I w ogóle nie zajrzała tym razem pod choinkę, gdzie jest nastawiona pułapka na nią. Także w ogóle nie była zainteresowana niczym innym, tylko jedyne, po co przyszła, to Pacifica. Taka sytuacja. I to tyle na dziś. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnych filmikach. Cześć!